Kochani, witajcie. Dzisiaj test pierwsze wrażenie zapachu La Rive Destinee. Nie wiem, czy tak to się... W każdym bądź razie ma to być zamiennik YSL Libre. Libre. Nie wiem. Prezentuje się tak, jeśli chodzi o pudełko. Pieprzone te <laughs> folie muszę znowu. Piękny flakonik. No to jedziemy, kochani, jak znajdę to. O, z pierwszym psikiem. Psikaj. A co? No na razie alkoholowo, wiadomo. Poczekamy chwilę. I zaraz Wam powiem, co myślę. Flakonik naprawdę ładny. Tu, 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 tu. I tak się nie robi. Pamiętajcie, że tak się nie robi. A ja tak zrobiłam, ale uczę się tego nie robić. Wiecie co, znam skądś ten zapach. Aczkolwiek nie wiem skąd. Za chwilę do Was przyjdę. Ogólnie ładny zapach. Jeśli Libre od YSL tak pachnie, bo ja nie wiem niestety, jak on pachnie. Nie mam tej przyjemności wiedzieć. To dosyć ładny zapach, ale czy taki bardzo mój? Wiem, że strasznie ludzie na nim, na jego punkcie mają bzika, ale czy ja bym też miała, nie wiem. No teraz ładnie pachnie. Na pierwszy rzut węchu <laughs> jest w porządku, ale dam znać za chwilę. Wiecie co? Po jakimś czasie ten zapach jest, no, ładny, ale to nie są moje klimaty, dlatego że to jest taki elegancki zapach, taki trochę idący w stronę uniseksu. Dajcie mi znać, czy z klasycznym YSL Libre jest tak samo, czy to tak właśnie pachnie, czy te Destinee, jak wąchaliście, jest podobne w ogóle do YSL, czy nie. Będę musiała wypróbować w najbliższym czasie, bo aż jestem ciekawa. I ten zapach jest ładny, jest projektujący, wyczuwalny po jakimś tam czasie jeszcze. Może on się jeszcze potem bardziej rozwinie, ale po jakimś tam czasie, który już minął, bardziej mi się podoba niż na samym początku, to na pewno. Zobaczymy jeszcze za chwilkę i dam Wam znać.